Czy warto kupić Licealne lata? Licealne lata to dwunasty dodatek do gry The Sims cztery. Jego twarzową funkcją jest śledzenie poczynań naszych nastoletnich simów w szkole. Rozszerzenie wprowadza aktywne liceum, które działa na tej samej zasadzie co otwarte kariery, które doszły w Witaj w pracy i Zostań gwiazdą. Cała rozgrywka w szkole wygląda mniej więcej tak, że staramy się przetrwać na nudnych lekcjach, a w międzyczasie na przerwach możemy iść na stołówkę, odświeżyć się przy swojej szafce, pograć w piłkę i przede wszystkim nawiązywać znajomości. Co piątek w szkole organizowane są egzaminy, a gdzieś tak przy końcówce edukacji w sobotę możemy pójść na bal maturalny. Jest on skromną imprezką, której głównym motywem jest wybieranie króla i błazna balu. A, no i na bal można jeszcze przyjść z parą, ale najpierw trzeba ją zaprosić albo przyjąć od niej zaproszenie. Jednak życie nastolatka to nie tylko szkoła i ten dodatek mocno to pokazuje. Pomijając fakt rozmawiania na przerwach czy wspólnego siedzenia na stołówce, simowie mają wiele okazji, żeby integrować się poza liceum. Rozszerzenie wprowadza takie miejscówki jak Wesołe Miasteczko, które faktycznie ma jakieś atrakcje, oraz lumpeksy, gdzie można nie tylko kupić ubrania, ale też pochillować ze znajomymi i wypić bubble tea. W tym dodatku pojawia się także coś takiego jak zauroczenie. Na koniec wspomnę jeszcze o dwóch aplikacjach, czyli o Towarzyskim Króliczku i Trendy. Pierwsza z nich jest takim jakby Twitterem, znaczy się X-em. Możemy w niej wysyłać różne wiadomości do naszych znajomych, udostępniać posty o tym, co się u nas dzieje i oznaczać innych simów. A Trendy jest aplikacją do sprzedawania swoich kreacji, które skomponujemy w lumpie, albo do kupowania kreacji od innych. Inne nowości, które dochodzą z dodatkiem. Cztery nowe aspiracje dla nastolatków, czyli szybkie życie, darzona podziwem, dramalama i nastawiona na osiąganie celów. Nowe cechy, czyli dusza towarzystwa, niezręczne towarzystwo i nadgorliwość. Nowe miasto, kariera streamera i influencera, możliwość golenia się i analogicznie rośnięcie włosów, nastoletni trądzik, bitwa na poduszki, możliwość dołączenia do różnych klubów szkolnych, festiwale sportu, budki ze zdjęciami. A więc czy warto kupić Licealne lata? Standardowo przedstawiłam Wam to wszystko, abyście to Wy mogli zdecydować. Jednak jeśli chcecie poznać moją opinię, zapraszam do dalszej części filmu. Zanim przejdę do tej bardziej kontrowersyjnej części, chciałabym przypomnieć, że to, co powiem, jest tylko moją subiektywną opinią, a nie jakąś prawdą objawioną i nie każdy musi się z nią zgadzać. Czy kupiłabym ponownie ten dodatek? No muszę przyznać, że pierwszy raz mam mieszane uczucia. Nie mogę powiedzieć, że nie wiem, bo to nie będzie recenzja. Powiem tak. Podoba mi się pomysł tego, że nastolatki zostały w jakiś tam sposób rozwinięte. Podobają mi się nowe miejscówki, podoba mi się towarzyski króliczek, podobają mi się te takie małe szczególiki. Ale wiecie, co mi się nie podoba? Nie podoba mi się liceum. Czyli kwintesencja tego dodatku, jego tytuł Kurka Rurka. Liceum zostało zrobione tak leniwie. Pomijam fakt tego, że jest praktycznie puste, no bo to można sobie łatwo zmienić poprzez galerię, chociażby. Lekcje są tu problemem, bo na nich nic się nie dzieje. Nie ma aktywnego udziału w tych zajęciach, po prostu gapisz się, jak baba od matmy coś gada przy tablicy. Nie ma zgłaszania się do odpowiedzi, nie ma kartkówek, nie ma ściągania na sprawdzianach. Mogliby wcisnąć jakieś specjalne obiekty typu, nie wiem, stanowisko do robienia eksperymentów na chemię albo fizykę, albo jakiś przedmiot, gdzie trzeba pracować w grupach, albo nie wiem, lekcje programowania, podczas których faktycznie siedzisz na kompie. Wiem, że teoretycznie można podejść do kompa na przerwach, ale to nie jest to samo. No mogliby to dodać. Mogliby, ale mi się nie chciało.
I to jest tak poważny minus, że po namyśle ja nie mogę ocenić pozytywnie tego dodatku. Jest to zdecydowanie najlepszy z, w cudzysłowie, najgorszych dodatków, no ale zważywszy na to, co powiedziałam przed chwilą, nie warto go kupować. I z tym Was zostawię. Do zobaczenia w następnych recenzjach. Bye! A się odpaliłam na koniec?